Tata jest z nami. Proszę bardzo.
Dementorzy w Little Whinging i co jeszcze? Dumbledore stanął na głowie.
Dumbledore! Zna pani Dumbledora?
Aha. Sam wiesz, że Dumbledore zabił rok temu tego biedaka Cedrika, uważaj.
A te plakietki, mieli ich nie nosić, ale...
Nigdy się nie lubiłem tych chujów.
No serio?
Akurat mnie wolno trochę więcej.
Oczyszczony ze wszystkich zarzutów.
Profesor Moody, co pan tu robi?
Rucham ci wujka.
Vernon!
Syriusz, co ty tutaj robisz? Ktoś może cię zobaczyć.
Czym jest życie bez ryzyka?
Piosenka tygodnia w Radiu Maryja.
Chciałem ci jeszcze dać to. Pierwszy skład zakonu Feniksa.
To składzik na miotły.
Mamy dwie zmiany w gronie nauczycielskim. Profesor Hagrid jest chwilowo zesłany do Azkabanu. Pragnę również powitać nową nauczycielkę obrony przed czarną magią, profesor Dolores Umbridge.
Cieszę się ogromnie, widząc wasze słodkie, nieletnie buzie, wasze wesołe ryje. Chce mi się żyć. Nasze Ministerstwo Magii zwykle było zdania, że uczniowie mają cierpieć, ale to jest
problem ogólnie polskich szkół.
Zachowajmy tradycję, ale skończmy z praktykami B, D, S, M. Zdaje mi się, że dyrektor wniósł haszysz w te historyczne mury. Dla zdrowia.
Oczywiście.
Cudownie. Będziemy się doskonalić. Będziemy uczyć się pilnie, a w konsekwencji będziemy hodować jeże.
Super.
Więc wiecie, dlaczego tu jesteśmy?
Dlaczego?
Dlaczego? Sam wiesz.
Nie wiem.
Ja też nie wiem.
Harry, czekaj.
Ale wy też nie wiecie.
Racja, Harry, nie wiemy.
Czy to prawda, że umiesz wyczarować budyń?
Tak! Sama widziałam.
Super, Harry. To niełatwa sztuka.
Co to jest?
To ty, Harry Potter.
Twoje stopy.
Wszyscy ich unikają, ponieważ są takie...
Odmienne.
Moja mama uwielbiała eksperymenty. Miałam 9 lat. Ale mam palce.
Zaliczenie poniesie przykre konsekwencje. Szlaban, panie Potter! Uczcie się pilnie, a otrzymacie nagrodę. Dotychczasowe lekcje tego przedmiotu były prowadzone. Zapewne ucieszycie się, że zjemy starannie wysmażone sumy.
A co nam to da, jeżeli ktoś nas zaatakuje, nie będziemy umieli się bronić? Co ma nas przygotować do życia poza szkołą?
S, I, U, L, powszechnie zwane jako...
A tutaj jest coś o użyciu zaklęć obronnych?
Uczniowie mają podnosić 20 kilo, jeśli chcą coś powiedzieć na mojej lekcji.
Żadnej magii nie będzie?
Klątwa Cruciatus wystarczy wam, aby zaliczyć egzaminy końcowe?
A ja ostatnio jestem taki wściekły, taki zły. Boję się, że po tym, co przeszedłem, że stanę się taki jak on.
Jak kto, panie Potter?
O, no nie wiem, może... Profesor Moody.
Ktoś chce wam wmówić, że rzeczony czarnoksiężnik powrócił z zagrobu. Ale to jest przykre, Potter. <laughs> Chcę, żebyś napisał: nie będę liczyć na zajęciach.
Co ci jest w rękę?
Nic takiego.
A w tę drugą rękę.
Hermiona, to, co tu się dzieje, nie jest takie proste. Nic nie rozumiesz. Jak się czujesz? Słyszałem, że Cedric Diggory zmarł.
Tak, nie żyje.
Co to jest?
Jemioła. Jemioła.
Dosyć gadania! Brać go!
Czy się to panu podoba, czy nie, musi pan przyznać, że Dumbledore klaszcze.